Cześć kochani, witajcie w update'cie czytelniczym. Teraz chcę Wam pokazać, jakie książki ostatnio udało mi się skończyć oraz jakie aktualnie czytam, a później pokażę Wam jeszcze, jakie książki dostałam pod choinkę. Ok, a więc y, zacznę od y, tych książek, które skończyłam. I udało mi się skończyć W Pierścieniu Ognia. I wow. Naprawdę powiem Wam szczerze, że wow. Niedługo zabieram się za Kosogłos i pewnie zrobię Wam taką recenzję trzech części naraz. Oczywiście pięć gwiazdek. Oprócz tego udało mi się skończyć Tajne Akta Obozu Herosów. Yy, I to był taki spoko dodatek do serii. Naprawdę, jeżeli jesteście fanami Percy'ego, to polecam Wam sięgnąć po to. Oraz udało mi się skończyć Reread Prostego Sposobu na Bezpamięć. Powiem Wam, no wy wiecie, że ja kocham tą książkę nad życie i mojej opinii absolutnie nie zmieniłam po tym rereadzie. Wręcz jeszcze bardziej zakochałam się w tej historii oraz Wam powiem, że zaczęłam czytać tą książkę po raz trzeci. Yy, także tak. Przechodząc do książek, które czytam, to czytam teraz Ariego i Dante, tom drugi, czyli Arystoteles i Dante przepadają w tonik życia. I ja, jak wiecie lub nie, w pierwszym tomie jestem totalnie zakochana i jak na razie jestem na trzysetnej stronie. Również jestem zakochana w tej części i nie przewiduję z żadnych zmian. Czytam również Carmillę i jestem na stronie sto dwunastej. Ja w sumie nie wiem, co ja mogę o tej pozycji powiedzieć. Na pewno jest ona osobliwa, ale jeszcze nie wyrobiłam sobie na jej temat zdania i ja ją słucham w audiobooku, tylko wam powiem.
I przechodząc do książek, które dostałam na święta, to właśnie Carmillę również dostałam na święta i od razu ją zaczęłam. Ale następne książki. Są to dwa tomy serii Niefortunnych Zdarzeń, bo ja uwielbiam tę serię. To jest tom szósty i siódmy. Tak. Niedługo właśnie się będę zabierać za szósty, bo... Więc tak. Oprócz tego dostałam Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Jest to y, powieść na podstawie scenariusza filmowego. Ja powiem szczerze, że ten film zaczęłam, jeszcze go nie skończyłam, ale jestem w trakcie oglądania go i na razie jestem oczarowana. Jak skończę film, to zabiorę się za książkę. Cinder, y, czyli tom pierwszy sagi księżycowej. Ja już od bardzo dawna chciałam przeczytać tą książkę. I za każdym razem, jak byłam gdzieś w księgarni stacjonarnie, chciałam ją kupić, ale w sumie stwierdziłam, że mi się nie opłaca, bo lepiej zamówić online, a ja nigdy jej nie zamówiłam online, ale ją dostałam teraz i w sumie też jestem ciekawa tego. Nie mam jakoś dużych oczekiwań do tej historii, ale mam nadzieję, że mi się spodoba. I w sumie jeszcze nie wiem, kiedy będę ją czytać, ale będę na pewno. I ostatnie dwie książki to Alicja w Krainie Czarów w takim prześlicznym, ilustrowanym wydaniu. Pokażę wam je. Czekajcie. Jest to wydanie naprawdę prześliczne i ja kiedyś doczytałam do połowy tej książki, ale jakoś ją zostawiłam i też nie miałam swojego egzemplarza, dlatego teraz ją zrobię do niej drugie podejście i przeczytam ją od początku jeszcze raz. To miało sens? Chyba tak. I dostałam również portret Doriana Greya i jest to klasyk literatury angielskiej. I nie mogę się doczekać, kiedy będę czytać tą historię. To by było na tyle z tego update'u czytelniczego oraz świątecznego haulu. Ja do Was wrócę, jeżeli skończę jakąś książkę albo zacznę kolejną, to do Was na pewno wrócę. Kochani, ja w to nie dowierzam. Zobaczcie, co do mnie przyszło! Boże. Mm, tak, nie mam na co wydawać pieniędzy. Ale powiem Wam szczerze, że od dziecka o tym marzyłam. O domku dla Sylvanian Families. <laughs> Mój Boże. I muszę to odsunąć, żeby zrobić unboxing wam. O mój Boże. To jest coś i nie wierzę w to. Mega. Uff.
Dobra. Yy... Otwieramy, bo nie mogę. O mój Boże. To jest jakby prezent na święta ode mnie dla mnie. Jak to się otwiera? O nie, to ma taśma, ja nie wzięłam nożyczek. Poczekajcie, pójdę po nożyczki. Mam. O, tu macie całą rodzinę. Co ja robię w tym momencie? Co ja robię ze swoim życiem? Co poszło nie tak? Patrzcie. Tu mamy... Nie, ja nie mogę. Wow. O mój Boże. I tu jest króliczek! O mój Boże! Dobra. Tu pewnie są mebelki. Zaraz sobie też otworzymy. Okej. Czyli wyciągnę króliczka. To jest taki króliczek. No, spoko. Jest w sumie. No, może być. Dobra, pokażę wam. Pokażę wam ten domek. On... Skrzynka na listy się otwiera! Co ja robię? Kochani, jestem. Ja w to nie wierzę. Jakby... Okej. Otwórzmy króliczka. Katalog, ale ważne. O, mamy stolik. Balkon. Nie wiem za bardzo, jak to ma działać, bo tu jest balkon, chyba że to ma być taki, że on można go zmieniać w zależności od... Dobra, nieważne. Muszę się opanować. Mamy drabinkę. Mamy łóżko. Takie jakieś drobne akcesoria. Mamy kuchenkę i krzesełko. I ja do was wrócę, jak będzie już złożony cały dom. Kochani, wow, to jest mój dom. To jest mój nowy dom. Jestem zadowolona z zakupu.
Witajcie w kolejnym dniu. Mam dla Was update czytelniczy. Też zapomniałam Wam powiedzieć, że zaczęłam w świętę noc Zimnego Księżyca i jestem na stronie siedemdziesiątej ósmej i raczej będę tą historię kontynuować, ale jeszcze nie teraz. I też wczoraj, dzisiaj rano doczytałam do czterysta czterdziestej ósmej strony Ariego i Dante i ja kocham tą historię, jestem zakochana po prostu. Chcę ją dzisiaj skończyć, tak samo jak dzisiaj chcę skończyć Carmillę. I jestem na jej, jestem na sto dwudziestej drugiej stronie i tak, na razie nie mam jakichś przemyśleń. No jest to na pewno taka dosyć bardzo dziwna historia. Nie wiem do końca, czy ona mi się podoba. Mam mieszane uczucia, ale jeszcze zobaczymy, jak ją skończę. I to by było na tyle w tym update'cie i widzimy się, jak uda mi się którąś z tych książek skończyć. Cześć, witajcie. Jednak trochę wcześniej się widzimy, bo przyszło do nas, do mnie łóżko, więc do mojego domku, więc musimy je otworzyć jakby, nie?
Witam.
Dobra, Haniu, chcesz otworzyć?
Od razu mam głowę.
Tak. Chcesz wyciągnąć jakiś element, czy...
Nie, możesz to wyciągać.
O. To możesz to otworzyć w tym czasie.
Dobrze.
Ja wam pokażę. Mamy tutaj łóżko i oprócz tego to są jakieś dodatki. Mamy pościel.
Dobrze, ja tutaj mam taką szafeczkę.
Otwiera się szuflada.
Otwiera się chyba. Tak.
O mój Boże. Mega. Ja otwieram pościel. Były też tutaj takie naklejki. Możesz to otworzyć w tym czasie, żeby nie było.
Dobrze.
E, I tutaj jak jest ta pościel, to jest materacyk.
Słuchaj, to jest zapakowane. Poczekaj.
Materacyk?
Bo ja tak słów zrobię.
Materac? E, taka podusia. I taka kołderka.
No, nie umiem tego nawet chyba.
Dobra, tak wygląda to. Myślę, że tak, no, tak wygląda. Łóżko.
Ale ja to już tutaj. A, dobra. To jest tak, dwie części. Tutaj jest. Nie wiem, co to jest cukierniczka? Butelka? Nie, no, butelka to nie jest. To jest...
Nie, ja nie wiem, jakiś słoik.
To jest, będzie budzik, bo trzeba będzie nakleić tarczę. W ogóle mega słabo, że te naklejki są, ale...
A,
Okej.
no. I tutaj.
To ja już to nakleję na ten zegar.
Dobrze. Jest lampa. Nie wiem, czy wiecie, o, taka. Oraz takie książeczki, które jeszcze też trzeba obkleić.
Tak, to ja zaraz wszystko nakleję. Nakleję to jest małe, ciężko. Nakleić prosto. Zresztą tarczę zegar nie.
No.
To najwyżej będzie...
Coś naklejki.
No, te książki napisałem wami, które jakby do końca nie jest taką oryginalną naklejką, trzeba to wiedzieć. Trudno, jest trochę krzywo, ale mam.
Ale to mało tych naklejek w sumie.
No bo oni to dali na przedmioty.
No tak, tak, ale myślałam, że jakoś więcej rzeczy się obkleja. Nie wiem dlaczego.
Okej. Jak chcesz, to można nakleić albo można zrobić trochę miejsce.
Nie wiem, coś krzywo nakleję.
Stop, dziwnie.
No, <laughs> troszeczkę.
Dobra, ale to nie krzywo, to się nie stanie. Tak to wygląda. Mogli to białe zrobić, moim zdaniem, a nie brązowe.
No, by było ładnie, bo takie brązowe, takie nijakie.
Nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, daj.
Ale fajnie, że się otwierało.
No, zresztą na obrazku jest popatrzę, ale to otwieram.
A.
Zaraz No.
Ale ładne są te książki.
I tak sobie wszystko.
Ładne są, no. Pokazałaś obklejoną książkę?
Pokazałam. Teraz drugą pokażę.
A, jestem
Tak to wygląda. Cześć, witajcie już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przychodzę do Was z ostatnim update'em czytelniczym w tym odcinku, żeby powiedzieć Wam, że udało mi się skończyć dwie książki. Czyli udało mi się skończyć drugi tom Arystotelesa i Dante, jak już zresztą widzieliście. Przyszło mnie to zakończenie. Uważam, że było przepiękne. Ja jestem zakochana w tej historii. Jestem pewna, że ta dylogia na długo nie opuści mojej głowy. Także ten. Oraz udało mi się skończyć Carmillę. Mimo że to było chwilę po północy, to i tak zaliczę sobie to do przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ponieważ jej większość przeczytałam właśnie w poprzednim roku. Dlatego myślę, że tak będzie ok. I nie wiem, co mam sądzić o tej historii. Jest to on, jest ona dziwna, osobliwa i niepokojąca. Myślę, że te trzy słowa ją dobrze podsumowują. Myślę, że ciężko będzie ją ocenić, bo Ona mi się w miarę podobała, ale też nie jakoś super wow. Ale wciągnęła mnie dosyć, myślę, bo przeczytałam ją w cztery dni chyba, więc uważam, że to jest mega spoko wynik. I jeszcze wam powiem tylko, że szczerze zacznę Kosiarzy, co może być dużym wyzwaniem. Ale mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba, bo bardzo dużo osób mi ją poleciło. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa, pa!